Co dziś robimy?
Dziś, korzystając z faktu, że mamy piątek, przed weekendem chcemy wyrobić się, żeby już tutaj nic więcej nie działać, więc postanowiliśmy zamontować futrynę. Tak jak widzieliście w naszych poprzednich filmach, tam zobaczyliście, w jaki sposób osadzamy, tak też tu się stało, z małą tylko dodatkową e, pomocą, ano też w naszym ulubionym sklepie z akcesoriami do majsterkowania, czyli Action, kupiliśmy ściski za osiem pięćdziesiąt sztuka i majster już widzieliście, że używał ich przy cięciu płytek, tak się spisały i teraz postanowiłem, że posilimy się nimi przy montażu naszych drzwi. Także cztery ściski złapane na dole, na górze, rozpórki, kliny od drugiej strony. Tutaj futryna już jest mm, zaklejona taśmą, żeby była zabezpieczona. Drzwi wstawione, sprawdziliśmy, czy się zamykają, czy nigdzie nie lecą i nie lecą. Tak więc teraz w tym momencie tylko pozostaje mi, żeby moja asystentka spryskała szczelinę tutaj z drugiej strony spryskiwaczem z wodą i pianujemy. No i popatrzcie, futryna wstawiona. Zapraszam do środka, bo my tu jesteśmy już na końcóweczce, więc zobaczcie, że tutaj już mamy y, zabezpieczone i obklejone. Teraz został mi tylko ten jeden słupek, ale tu akurat fajnie tak wychodzi, że tnę y, jedną płytkę na pół, także zostanie nam spaczka cała na pewno. Mm, tutaj y, te maskownice wstawiliśmy. Zobaczcie, że są tutaj obklejone z tej strony, żeby ich nie ubrudzić. Później tylko ją wyciągnę, odkleję taśmę i włożymy ją już na stałe. Później tylko tutaj silikonek, silikonek. Słuchajcie, myślę, że uda nam się spokojnie jeszcze w dniu dzisiejszym to wszystko wyfugować i będziemy mogli przystąpić do białego montażu. Tutaj montaż też biały tej naszej szafki, której oczywiście jeszcze nie mamy, natomiast zlew już półtora roku z nami mieszka.
Dwa, nie dwa lata.
Jak nie dwa lata, bo go kupiliśmy też na, na promocji kiedyś, także swoje czeka. Później na samym końcu zostawimy leciutkie poprawki gipsu. Naprawdę w niektórych miejscach trzeba tylko dołożyć, wyszlifować. No i kolorek, nie? Słuchajcie, drodzy ludzie, amator zakończył pracę. Zobaczcie, tu amator płytki już dociął, tu już futryna jest ściągnięta, widzicie, że to wszystko idzie Po łuczku, znaczy po łuczku, po kresce można powiedzieć. No ale teraz tutaj czas przyszedł na prawdziwych fachowców. Tu pan majster ze swoim profesjonalnym sprzętem zafuguje nam to pięknie. Ja wcześniej poświęciłem czasu i starań na to, żeby każdą tutaj tą płytkę z osobna sprawdzić, zobaczyć, czy nie ma wypływki. Jeśli coś było, wystawało jakiś glutek z kleju, to go zeskrobałem. Aczkolwiek powiem wam szczerze, że i tak te płytki były naprawdę w dosyć dobrym stanie, także tutaj też z tym klejem nie przesadzaliśmy. Natomiast nie odpadają, znaczy, żeśmy dobrze to zrobili. Zobaczcie, majster przy pomocy fugówki wciska najpierw naszą fugę. Już wam mówię, co to jest za fuga, jakby was interesowała. To jest ta sama fuga, którą żeśmy używali w łazience pod prysznicem. I to jest sto czterdzieści dziewięć numer, to jest piasek wulkaniczny. Bardzo fajnie się tymi mapejowskimi e, fugami pracuje. One się świetnie jakby ścierają. Kolor jest później jednolity, także nie ma tu przebarwień. Na przykład na Ceresicie robiliśmy w kotłowni szarym i tam na przykład już są poprzebarwiane, także w tej, e, w niektórych miejscach ten szary jest ciemniejszy, w niektórych jest jaśniejszy. Nie wiem, czy to wyszło z powodu e, nieumiejętności, czy po prostu taka fuga była, no nie wnikam. Natomiast te fugi od Mapeja, takie jakie są, takie będą i ładnie się docierają. Naprawdę nie ma później jakichś tam dołków, nie ma tam jakichś górek. Jeśli tylko przyłożymy się do tego, żeby zadbać o to, żeby były odpowiednio te szczeliny między płytkami wypełnione, a później dobrze ściągnięte i wygładzone gąbką, będziecie mieli piękny efekt. Tak więc teraz na razie uciekamy i poczekamy, aż majster zrobi resztę. No i zobaczcie, majster nam już tutaj pofugował czarne pasy, jak brązowa zebra. Teraz musimy poczekać chwilę. Pamiętajcie, że przy fugowaniu trzeba wyczekać moment. Najlepiej zacząć właśnie w takim momencie, kiedy ona już zacznie wam podsychać, w szczególności tam w tych rowkach, ale nie będzie się wymywać, tak? No i też trzeba pamiętać, żeby nie przegapić tego tążenia, bo jak ona będzie już za sucha, to później się urobicie co niemiara. Także czekamy, sprawdzamy, jak już będzie gotowa, to zacznie się wielkie mycie. Zobaczycie, co tutaj się będzie działo.
No i słuchajcie, zobaczcie, co nam majster wyczynił. Po prostu z naszych pięknych płytek zrobił jedną wielką breję z błota. A tak na poważnie, to właśnie najwięcej roboty jest przy ciemnych fugach. Zobaczcie, ile tu się trzeba będzie nawycierać tego. Podejrzewam, że tak minimum to z pięć razy wodę zmienimy. Albo więcej. Ale efekt finalny będzie naprawdę spoko. W tym momencie ta fuga jest y, taka dosyć ciemna, prawie jakby wyglądała na czarno. Natomiast jak ona wyschnie, y, trochę się rozjaśnieje, trochę wybrązowieje. Także będzie raczej bardziej wpadająca w brąz i zobaczycie, że powinno to wszystko pięknie nam zagrać. Więc nie przedłużając, czekamy i ścieramy. No i mamy zrobione. Na razie to jest jeszcze wilgotne, także to jeszcze musi sobie trochę podeschnąć, ale to jest umyte na trzy razy, więc teraz już po prostu jak zrobimy sobie płytki, tutaj te białe, to będziemy to przecierać z octem. Teraz zobaczcie, dlaczego robimy najpierw tą fugę, a nie zrobiliśmy najpierw białej. Patrzcie, jaki tu jest. No uwaliły się, jak gdybyśmy tu najpierw zrobili biały, białym, białą fugę, no to byśmy już nie mieli tej białej fugi. Tak więc najpierw to brudne, naprawdę ciemna fuga, brudziło się i zobaczcie, te płytki to są jednak trochę chropowate, widzicie? Tutaj przy zmywaniu fugi, no nigdzie, niegdzie w takie rowki powchodziło i powiem wam, że no mieliśmy spory problem, żeby to potem wydubać, bo to jak się tutaj tam zakuło, a jeszcze nie było tak bardzo przyschnięte, no to musieliśmy sobie tutaj naprawdę nie lada wyczyn zrobić, żeby to doczyścić. Gdzieniegdzie zostały takie kropki, ale już to zostawiamy. Wygląda to w miarę naturalnie, powiedzmy, ale powiem wam, że roboty z tym było co niemiara, ale jest zrobione. I gitara. Teraz jedynie tylko te ściany na boku. Zobaczcie, tutaj płyteczki już sobie stężały, także będziemy mogli je w następnych dniach już je poczyścić i przygotować też podfugowanie. Musimy kupić jeszcze sobie tutaj szafeczkę. Musimy pojechać do Ikei po, po szafeczkę, bo mamy zlew z Ikei, taką upatrzoną z serii Hemnes białą, chyba Hemnes. E, lustro z szafką już w zestawie, tu taki bajer, że będzie od razu podświetlana. Też gdzieś żeśmy wyhaczyli na promocji. Widzicie, tutaj się ubrudziło, ale no mówię, tutaj jeszcze gipsik pójdzie taki na zaprawki, więc to nie jest nawet pomalowane podkładową farbą, to jest zwykły zagruntowany e, gips. Więc w tych kolejnościach futryna działa, drzwi się zamykają. Słuchajcie, z takich jeszcze ciekawostek to wam powiem, że przyszła do nas w końcu ta młotowiertarka od Powermata. Misio, przepraszam cię. Pierwszy raz ją otwieram, także zobaczymy, co to, to ma.
Więc taki sprzęcior przyszedł. Tutaj mamy wiertła jakieś pewnie w zestawie i jakieś końcówki do skuwania. Fajnie, że są wszystkie osobno popakowane. Nawet się tego nie spodziewałem. Eee, to nas kosztowało niecałe dwieście złotych. Słuchajcie, to w markecie byśmy wiertarki zwykłej za tą kasę takiej jakiejś nie kupili zbytniej, za dobrej. A zobaczcie, że <clears throat> to właśnie nie chcieliśmy takiego dużego młota, bo my mamy gdzieś taki duży młot, ale on jest naprawdę ciężki i do takich prac, jakie my robimy, to jest za ciężki.
No to jest wyburzeniowy.
No wyburzeniowy jakiś taki raz kupiliśmy, jak trzeba było skuć jakiś beton, a jest niewygodny, ale zobaczcie, <clears throat> tutaj w zestawie mamy od razu nakładkę na S D S A, czyli możemy sobie po prostu zamontować i pracować właśnie z tymi końcówkami, albo możemy założyć sobie zwykłą nakładkę zakręcaną i wtedy używać tego jako wiertarkę. Dwa i pół tysiąca watów. Więc mam nadzieję, że walnięcie będzie miało. To i tak bardziej się nastawiam, jeśli będziemy kiedyś u majstra na przykład w blokach coś grzebać albo u mamusi, bo raczej wiecie, w takich domach jak tutaj to zwykłe wiertarki albo nawet wkrętarki i to niekoniecznie z udarem sobie radzą, bo to są, wiecie, miększe materiały. Natomiast jeśli już chodzi coś o wiercenie w betonie, na przykład w jakichś bloczkach betonowych, no to właśnie po to żeśmy sobie to kupili, a na pewno będziemy się tym zajmować. Także słuchajcie, no z takiego unboxingu krótkiego, chociaż na koniec macie to tyle. Młot wygląda dosyć fajnie. Ja jestem akurat przekonany do tej firmy Powermat, bo kilka sprzętów mamy i naprawdę nie narzekam. Jak na takie z tańszej półki to, to są naprawdę spoko. One można powiedzieć, że są porównywalne jak e, te z Lidla Parkside, tak. Także tyle, słuchajcie. Dzięki za uwagę. Łazienka wygląda następująco, tak jak widzicie. No i co, zapraszam Was na kolejne etapy, kiedy to będziemy działać dalej. Także dzięki za oglądanie. Na razie.